Siema, zaczynajmy. Dolmena, który jest w sumie kolejny dzień, jest to drugi dzień po premierze. Znowu spróbujemy tutaj coś ograć, coś powalczyć, cokolwiek zrobić. Na razie jest ciężko, strasznie ciężko. Chwila. Czy ja nie mam dźwięku? Okej. Mam już dźwięk. Nie wiem, co się odwaliło, ale to nieistotne. Okej, come on here. Chodź tutaj. Dobra. Okej. Spróbujemy to jakoś ogarnąć. Jak widzicie, mamy troszeczkę inny ekwipunek, ale w sumie chyba kończyliśmy ostatni film, w sumie film ze streamu. Dokładnie w tym momencie. O, tutaj się nie udało. To jest co straciliśmy odrobinę. Dobra, odblokujmy się już. Tym dalej to jest nasze zdrówko, nasze wszystko. Linia czasu przywrócona, więc jest git. Myślę, że pójdziemy sobie dalej w tamtą stronę. Teraz wiem, że mogę zrobić sobie tak. Ogarnąć sobie tego typa na przykład. I sobie w niego strzelać. Dzięki czemu go pokonamy szybciej. On nawet do nas nie podejdzie. On nas będzie strzelał. Może nie jest to takie fair, jakby mogło być. Ale po wszystkich ostatnich rzeczach, które tu miały miejsce, raczej nie mam ochoty być fair wobec tej gry. Tym bardziej, że już byłem tak wykokszony, miałem już tyle tych kryształków, aż mi wyskoczył gościu, który normalnie ścisnął mnie jakimiś mieczami, normalnie jakiś robot wyskoczył. To, co mi się strasznie już nie podobało. Kurwa. Znaczy, kurde. Czemu nie chcę mi go zaznaczyć? Nope. Not this time, man. Dobrze, następny. Ogólnie strzelam na padzie, więc jest to złe. Bo ja i pad to są takie rzeczy, które ze sobą nie współgrają. Ale tylko jeżeli chodzi o kwestię strzelaninek. Dobrze, tam jest dwóch typów. Ale wiecie co? Ich sobie na raczej tak dojedziemy. Oj, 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 tak jest. Zaraz kondycję całą stracę, już będzie pozamiatany totalnie. Dobrze, i tak, tutaj podejdziemy. No.
Jeszcze nie będziemy jakoś przejmować. Zaraz się wyleczymy. Okej. Ja tutaj mam chyba wrzucony rdzeń ognisty, właśnie. Mamy rdzeń ognisty tutaj wrzucony. My go potrzebujemy zmienić na rdzeń lodowy. Ponieważ dzięki rdzeniowi lodowemu od razu użyjemy kapsułki. I lecimy po tamtego gościa. On jest tam. Ładnie sobie go ominiemy, jakoś się przejdziemy. Nie jestem w stanie go nawet za bardzo jest. No, jeszcze raz, powinien we mnie uderzyć. Tak. Okej, jest. I teraz możemy atakować. Nawet możemy załączyć tryb git. No, także jak widzicie, jest chyba troszeczkę lepiej już. To już możemy wyłączyć. Przejdziemy się dalej. Dobra, tutaj sobie podbiegniemy. Tutaj oczywiście mamy naszą staminę, muszę na nią strasznie uważać. Dobra, lecimy w dół. Tego gościa mamy załatwionego, z niego nic nie poleciało. Tam niżej jest jeszcze jeden, którego też spróbujemy sobie dojechać. Ogólnie mi energia spadła. Nie wiem czemu. Możliwe, że kliknąłem X. Tamten jest chyba... Tak, przejdziemy sobie tutaj i teraz potrzebujemy zmienić na pewno to na to. Tu jest następny przeciwnik. Przeciwnik, który może nam dać ostro w kość. Gdzie? I tak. Ale chyba nawet nie pójdzie źle. Czyżby po... Oj, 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 prawie spadłem. Czyżby po wyłączeniu ta gra się przeskalowała na moje możliwości, czyli level very low. Okej, chodź tutaj. I tak, obrona. O nie, nie siadło. No nic, nie szkodzi. Oj, no i patrzcie. O! Heh. Pykło, pykło, pykło. Dobra, ile tutaj mamy? 1061, dobra, to sobie zabierzemy w takim razie. I idziemy się wzmocnić, znowu. Raczej będziemy tak grindować. To jest. Będziemy to raczej tak grindować, tą gierkę. Tutaj w ogóle jakby nie widzę innej opcji, jakby to przechodzić. Tym bardziej, że tam później jest gościu taki, który mnie... No zniszczy mnie, no zniszczy mnie. Ja go zacząłem atakować, to mu tak naprawdę zadałem bardzo, bardzo małe obrażenia. Chyba...
Jeżeli miałbym mówić ile, myślę, że to by oscylowało gdzieś w granicach 20% maksymalnie. Może tych procent było nawet 10. I na przyszłość muszę pamiętać, że zanim zacznę rozwalać jakieś skrzynki, zbierać jakiekolwiek przedmioty, to w pierwszej kolejności muszę się ogarnąć w kwestii... W sumie możemy iść jeszcze dalej. Jeszcze możemy tak, uleczymy się, mamy jeszcze jedną kapsułkę. To jest nawet ok. Tak długo, jak możemy to jeszcze walczyć, będziemy walczyć. Tu powinien być jeszcze jeden przeciwnik. Dobra, on też we mnie strzela, więc... Okej, dobra, pozamiatany. Kolejne elementy nam przywróci. Uuu, epicki rewiański karapakas. Coś. Dobra, tam są następni goście. Ich też sobie troszeczkę dojedziemy. O, widzicie, kurde, jaki łobuz. Boom! Tak jest, elo. Ja wiem, że to nie jest walka w zwarciu, którą ja sobie wybrałem jako moją specjalizację i ogólnie chyba właśnie latam z totalnie innym ekwipunkiem niż powinienem latać. Ale na to wszystko przyjdzie też moment, gdy ogarniemy. Okej, mogę załadować? Poproszę. Ciach, ciach, ciach. Dobrze, kolejne elementy nam przyszły. Na szczęście nic z niego nie wypadło, więc nie będę musiał tam na dół schodzić. Tu są jeszcze goście, których też możemy troszeczkę dojechać. Chciałbym nazbierać kilka tych punktów i tak w sumie nawet sporo chciałbym ich nazbierać. Dobra. Mamy typa. Dobra. Obrona i atak. Tak jest. Ciach. Git. Okej. 100. Następny. No chodź. No chodź tu do mnie. No chodź, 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 chodź. Tak jest. Dobra. Jeżeli mam być szczery, to w porównaniu do tego, co miało miejsce wcześniej, no to idzie mi wybornie. Przynajmniej na razie. Jest. No jest to gra, w której musimy po prostu bardzo, bardzo mocno... Ej. Tam się pojawiło? A nie. Ehe, to tylko moja wyobraźnia. O nie! Dobra, tego weźmiemy, zbejtujemy do siebie. Możemy zrobić tak. No chodź tutaj, ziom. No nie. I silny atak, dobrze. Typo też jest kolejny zamieciony.
Gdzie on jest? Ja przecież chodził, nie? Dobra, to sobie zbierzemy. Akumulatorek mamy. Życia mamy jeszcze sporo. Możemy rozwalić. No i jazda. No, chodź, chodź, chodź. Czekaj, on strzela? Nie. Boom. No na pewno ta broń już jest silniejsza, gdzie to już mnie... Gdzieś już mi to pomaga teraz walczyć. Już nie jest to takie, jak wcześniej było. Tu mam następnego delikwenta. Okej. O nie! To było nie cool. Tam mam jeszcze gościa, którego też możemy w sumie w mniejszym lub większym stopniu dojechać. Elej nam też doszła. O nie. Dobra, tutaj trzeba teraz... Tak jest. Uniki, uniki. I teraz możemy poużywać naszych umiejętności. Dobra. I tego teraz dojedziemy też łatwiutko. Nawet bardzo łatwiutko. Doładujmy się znowu. Chodźmy dalej. Teraz będziemy musieli przejść przez taki poziom, w którym będziemy w sumie dość sporo walczyć. Tutaj był, nie? Dobrze pamiętam, tak jest. Teraz go zaatakujemy w taki sposób, żeby wiedział, z kim zadziera. Dobrze. Ciach. Okej. Czy ja mogę strzelić? Pozamiatany. Easy. Easy, easy, easy. Dobrze, następny. Chodź tutaj. Oj, nie zdążyłem z obroną, ale to w sumie jeszcze nic mi nie zrobiło. Aż tak złego. Tam jest następny. Uuu, chodź tutaj. Możemy trochę w niego tak powalić. Potem mamy ten pistolet, żeby też z niego korzystać. On co prawda ma na pewno mniejsze umiejętności niż ja. Jako mniejsze obrażenia niż moja aktualnie broń na wyposażeniu. Tu jest chyba, nie? Jeszcze, dobrze pamiętam? Powinien być. Jeżeli mi pamięć nie myli. Albo ja już go po prostu pokonałem. Mamy już 1690 kryształów. Nie wiem, ile będzie mi później brakowało do następnego. Raczej nie będą to małe kwoty. Chcę użyć jeszcze raz silnego ataku. No jesteśmy po prostu aktualnie strzelcem wyborowym, jeżeli mogę tak określić. Mam kolejne rzeczy. Tutaj nie powinien być któryś gdzieś tutaj wisieć. Tam jest, dobra. Ja go wcześniej zestrzeliłem.
Uuu. No to popłynęło grubo. Tam za bardzo nie mogę podchodzić, mogę sobie to zabrać. I stąd spadamy. Wejdziemy sobie bardziej tą stroną. Ja wiem, co mnie tam czeka. Tam na środku swego czasu były właśnie części, które mogłem pozbierać sobie na ulepszenie mojej postaci, jeżeli chodzi o wzmocnienie mojego levelu. I wyskoczy na mnie trzech potencjalnych przeciwników. Ci przeciwnicy są na tyle niefajni i mogą mnie pokonać. I nawet się przy tym nie spocą za bardzo. I raczej wolałbym uniknąć takiej sytuacji, gdzie zostaję pokonany przez tych typów. Dlatego wbijemy sobie na górę. Odnowimy sobie, wzmocnimy swoją postać. O poziomy. Zapewne o jeden poziom tak naprawdę. To jest teraz najbezpieczniejszy kierunek, czyli wyekspić się na tyle, ile możemy, a później iść walczyć dalej. Próbować się z kolejnymi przeciwnikami. Wczorajszy stream, w sumie przedwczorajszy stream, a wczorajszy odcinek, który z tego streama mogliście oglądać, nauczył mnie bardzo wiele. Na pewno jak kontrolować tą energię, na to zwracać uwagę. Przespałem się z tym, ponieważ już byłem wtedy dość zmęczony, ale przespałem się z tym i w sumie dało mi to bardzo dużo. Dobra, steleportujemy się na statek, pójdziemy sobie wszystko poulepszać. Dało mi to naprawdę bardzo, bardzo dużo. I dzisiaj z takim świeżym umysłem gra mi się dużo lepiej. Nie sądziłem, miałem już gdzieś tam w głowie, pieprzyć tą grę, mam dość. Ale ta gra nie jest taka zła. Patrzcie, tutaj mamy jakieś takie dodatkowe rzeczy, które możemy sobie używać. Pistoleciki możemy sobie zrobić. Tam jest typ, który w ogóle jest tak odjechany. Ja nie wiem, jak mamy go pokonać później. Ale to chyba na to jeszcze przyjdzie czas. Czy tutaj mamy jakieś takie... O, widzicie, tutaj mamy siłę, ale tego nie zbudujemy. Czy my to mamy aktualnie założone? Muszę zobaczyć, czy mamy kamizelkę jakąś włożoną na siebie. Rękawiczki możemy sobie zrobić też. My aktualnie mamy te, ale tutaj dalej budowa fizyczna. Nam brakuje budowy fizycznej na pewno, co też będziemy musieli pójść. I mamy też spodenki. Plus 3 do budowy fizycznej byśmy potrzebowali. Sprawdźmy, jak wygląda sytuacja w tym miejscu. Okej, ile mamy? Mamy nanitów 1760, potrzebujemy 1060 na to pierwsze ulepszenie. I teraz tak, budowa fizyczna jest na 1. Jeżeli dodam budowę fizyczną, obrażenia fizyczne to jest troszeczkę nie. No my potrzebujemy jakby atak w zwarciu, ciągle w ten atak w zwarciu iść. Za to jest odpowiedzialna siła.
Siłę możemy sobie cisnąć, ale i w zręczność. Zręczność mi doda tylko 1, ale również obrażenia z dystansu się mi zwiększą. A tutaj mi się zwiększy o 3 obrażenia fizyczne. Ja myślę, że możemy sobie wejść w tą siłę. Tak jest. Poprosimy siłę. Dobra, wyjdźmy stąd. Do następnego poziomu potrzebuję teraz miliard. 1220. Więc spróbujemy sobie coś tam ogarnąć. Na pewno mamy jakieś takie... Wiecie co jeszcze mnie boli tutaj? Że mam tak, tutaj mamy kwasowy zoański miecz, topór, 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 miecze, ogniowy miecz, ogniowy miecz. No właśnie, a my używamy sztyletów. I my byśmy potrzebowali tych sztyletów. Tutaj mamy jeszcze tak. Zobaczmy tą kamizelkę. Czy mamy w ogóle jakąkolwiek założoną? Kamizelka. Mamy. Właśnie to jest to, że mamy aktualnie kamizelkę. Widzicie, my używamy czegoś takiego. To są zoańskie szpony. I my byśmy bardzo te szpony potrzebowali. Wydaje mi się, że to jest taka... Nawet to nie jest... Nie wydaje mi się, ale wiem, że to jest taka główny przedmiot, którego powinniśmy się tutaj trzymać. Zobaczmy sobie jeszcze na technologię, jakie rozwijamy. Coś się tu dzieje? Nie, dobra, nic. Okej, tutaj są technologie. Ziemska, dobra, zaczęliśmy już iść w jakimś stopniu w ziemską, troszeczkę w wiertacką. No i zobaczymy, co nam to będzie tu pokazywało. Jak się będziemy rozwijać, ile nam to będzie dawać. Mamy 699, co jest, kurczę... To jest jednak bardzo dużo. To jest jednak bardzo dużo punktów, które możemy teraz stracić tak naprawdę. Ale postaram się to ogarnąć, żeby w sumie nic nie stracić, żeby wszystko było jak należy. Przejdźmy sobie tutaj. Są te stworeczki. I standardowo. Jeden strzał, ok, dwóch mi zaznaczyło akurat, ale spróbujemy się obronić. Silny cios. Ok, udało się to mniej więcej sparować. Oj, oj, oj. No i widzicie? Tak to potem... Tak to czasami wygląda. Dwóch na raz, dla mnie to już jest naprawdę wyczyn. Doładujemy się. To jestem w stanie w ogóle coś zrobić. Pistoletu też tak nie zmienię. Może reaktor jestem w stanie w ten sposób zmieniać? Dobrze, ale tutaj mamy gościa, którego możemy sobie w sumie pokonać. Kurwa, nie trafił. Dobrze. Dojedziemy tego typa. Wiem, że lodowy... O chuj. Jak to, że on mnie trafił? Nielegalnie, nielegalnie. Okej. A nie możemy naładować, ale za chwilkę będziemy mogli już teraz nawet. Dobra, gościu poszedł. Mamy 1100, my potrzebujemy 1220, dobra. Czy tam są jakieś elementy wypadły? Tak. Okej, użyjmy sobie kapsuły. Leczenia i znów użyjmy sobie kapsuły. Mamy kolejnych gości. Też możemy już tak... Ładujmy się.
Nawet też nie jest taki ciężki, <laughs> jeżeli strzelamy w niego z danej odległości. Też w kwestii znikania mojej energii jest... No to ona znika bardzo szybko. Oj. I dobra, chyba się pozbyliśmy. Tam też mamy części. To już jest coraz, coraz lepszą akcją, coraz lepszą opcją. Aktualnie mamy zmrożony ten reaktor. Dobra. Spróbujmy. Jeden. Ja pokonałem dwóch naraz. A nie, tamten spadł. I on do mnie próbuje strzelać. No wariacik. Okej, no to proszę bardzo. I ciach, dobra. Mamy już w sumie, ale te punkty się teraz szybko nabija. Jednak jak się tak troszeczkę pociupię w to, no to będą takie odcinki z grindowania, nie? Raczej to będzie takie, żeby sobie pogadać czy coś. Myślę, że na tym będziemy opierać tą serię. Nic więcej z tej serii raczej nie wyciągniemy. Fabularnie, czy ta seria będzie coś dla nas znaczyć? Się przekonamy. Czekajcie, bo tutaj tak nie działa. Co jest nie cool. Okej. Próbuje nas atakować, ale my go za chwilę dojedziemy. Bum. O nie. Tak jest. Ha! Łatwo. Easy, easy, easy. Dobra, mamy jeszcze sporo, sporo rzeczy do zrobienia. Zejdziemy sobie na dół, bo tam widzę, że mam te części do ogarnięcia. Dobra, idziemy w dół. Myślę, że możemy już się udać za tamte drzwi. Zobaczymy, jak daleko uda nam się dojść. Pójdziemy jeszcze się ulepszyć. Tak jest. Dobrze. Karbonit. Nie wiem, do czego możemy użyć karbonit, ale jaram się, jak widzę takie coś. Tam jest jeszcze jeden. Tam też sobie podejdziemy od razu na prędkości. W sumie nawet takiej dość sporej prędkości. Okej. Części kriogeniczne, uszkodzona klinga i coś tam, coś tam jeszcze. Dobra, wracamy do windy, jedziemy na górę. Wbijamy do kapsuły i lecimy dalej. Wiem, że kapsułek mam jeszcze sporo i mógłbym zrobić całkiem sporo, ale no chyba nie chcecie oglądać odcinka, jak biegam wciąż w tym samym miejscu, to co było w sumie poprzednio, gdzie tylko raz się udałem za te drzwi i było nawet fajnie, bo tam jednak już te pomieszczenia troszeczkę mniejsze. Tutaj też mi wiele razy zabiły upadki z wysokości, które no, są tak jakby trochę moją zmorą, gdzie ta postać jest ściągnięta za tym przeciwnikiem i to mnie zazwyczaj zabijało. Nie było takiej sytuacji, żebym ja sam jako zeskoczył czy coś.
Dobrze, zobaczmy tutaj, czy ja tu coś mam coś odblokowanego. Tutaj mamy, o, lodowy miecz ze złomu. Wow. No to to jest mega. Na to byśmy potrzebowali... Chociaż wiecie co, to bym mógł sobie zrobić. W sumie zobaczmy jeszcze tak. Pistolety, tarcze też żadnej nie zrobię. Tu mam jakiś hełm, to jest ten taki... To jest ten nazoański hełm, hełm coś tam i hełm, który mam zrobiony, ale nie mogę go założyć. Mam jeszcze tutaj takie jakieś korpusy. Korpusy też nie mogę żadnego, rękawice też mnie trzymają, tutaj bardzo mocno energia mnie trzyma. Bucisze, czyli nogawice też wydaje mi się, że mam. Nawet możemy to sprawdzić. Czy nogi nasze są w jakiś sposób ubezpieczone? Nie są ubezpieczone, no to kurde, człowiek, trzeba było tak od razu. Wchodzimy sobie w nogawki, kupimy sobie jakieś nogawki, jakiekolwiek. Może jakieś ulepszenie. Byśmy mogli sobie dodać coś fajnego. Obrażenia fizyczne są spoko, plus 14. Co tutaj mam? A to jest obrona. Myślę, że to jest na ten moment najlepszy epicki karbonit. Sobie go tam dodamy. Stwórzmy. Tak, chcę go stworzyć. Chcę go od razu założyć, bo później pewnie zapomnę. Gdzie są nogi? Tu są nogi. I tak, zakładamy. Boże, jak ta postać zaczyna ohydnie wyglądać. To w ogóle nie wygląda dobrze. Tu mam jeszcze ten miecz. Miecz ogniowy sobie raczej zostawimy na ten moment. Bronie strzeleckich za bardzo nie mamy. Czy możemy sobie jeszcze coś wytworzyć? Wciąż możemy zrobić ten lodowy miecz. A czy do lodowego pistoletu? Ja potrzebuję coś, co jest potrzebne do lodowego miecza. Nie. Weźmy sobie lodowy miecz i spróbujmy z niego coś tworzyć. Dobra, jakie tutaj mamy rzeczy? Tylko, że ja tutaj do tego miecza potrzebuję, kurwa, pieprzonej nauki. A z nauką za bardzo nic teraz nie zrobię. Tu mamy lód, ogień i kwas. Weźmy sobie, zróbmy jednak ten pistolet. Skoro... Chwila, chwila. Weźmy sobie kwas, bo tam walczymy z typem, który normalnie wygląda, jakby był z metalu. Dlatego weźmy sobie ten pistolet. Jako premię spróbujmy sobie wzmocnić jednak ten kwas o jak najwięcej. Koszt lekkiego ataku, koszt ciężkiego. Chwila, koszty to się zmniejszają, czyli ja będę mógł używać tego częściej. Dobrze. Zobaczmy. Możemy sobie dodać kilka rzeczy tak naprawdę. Plus 3. No to dobra, bierzmy. Karbonit na pewno sobie dodamy. Jako drugi dodatek możemy sobie dodać więcej karbonitu, którego nie możemy niestety dodać, bo można dodać tylko jedną rzecz na raz. Ale więcej obrażeń od kwasu oraz trzeci atrybut.
Atrybut części kriogeniczne. Why not? Why not? Skoro życie daje ci cytryny, nie rób kwaśnej miny, rób lemoniadę i wygrywaj trociny. Czy coś? Tak mi się zrymowało po prostu. Ja jestem w stanie ogólnie zmieniać sobie te wszystkie rzeczy w międzyczasie. Dobrze, tam potrzebuję nauki. Nauki potrzebuję +2. Czy nauka mi coś daje? Mnożnik zdolności. To jest spoko. Ataki z dystansu coś mnie wzmacnia. Co mnie teraz nie ratuje. Zręczność mi poprawia obie struktury. Dlatego teraz bym może zrobił jednak tą zręczność. To zróbmy to. Okej. 159 to już jest taka opcja, że mogę to stracić i w sumie tak naprawdę nic nie tracę. Teleportuj na wysypisko. Dobrze, mamy taki 25-minutowy film. Z tego, co tutaj się działo. Tam mamy znowu te pajęczaki, które są odjechane. Możemy zobaczyć, czy możemy w jakiś sposób zmieniać bronię, tarczy, cokolwiek. Nope, nic nie możemy tak naprawdę zrobić z tym. Jeszcze możemy w sumie sobie sprawdzić, czy jeżeli użyję to, tak jest, jeżeli użyję sobie energii, a mając pełne życie, to i tak się nic nie stanie, a ja energię tak czy inaczej stracę. Także mogę wejść tu, wyjść z tego i już jest spoko, nasza linia życiowa zostaje odświeżona i będziemy mogli walczyć dalej. Dobra, no mam nadzieję, że ten dolmen wam się podoba, nie? Specjalnie na tą gierkę zrobiłem sobie taką koszuleczkę, zamówiłem wszystkie wlepeczki, nie wlepeczki. Widzicie, kurczę, koszulka wygląda całkiem spoko, jest, myślę, że jest git. Ja jeszcze mogę wam może pokazać plecy. Ja wam pokażę jeszcze plecy, jakie sobie kurde zrobiłem sobie zajebiste. Czy to jeszcze widzieć? Wątpię, ale czekajcie, ja tak muszę to odsunąć. No dobra, wyjeżdżamy, green screen out, chociaż troszeczkę i tak. Tak jest, powinniście to zobaczyć. Tak sobie zrobiłem taką sobie koszulę. No, nie wiem, czy mnie słyszeliście, teraz byłem odwrócony tyłem, ale taką sobie koszuleczkę zrobiłem, bo się strasznie nakręciłem na tą grę, jako że ostatnio Souls-like'i są całkiem w modzie, są całkiem na topie. Na początku zrobiłem streama, myślałem, że pójdzie mi dużo lepiej, jednak się dużo kręciłem się tak naprawdę wokół własnego ogona, zanim udało mi się to ogarnąć. Ale dzisiaj widzicie, jeżeli oglądaliście wczorajszy stream, jeżeli oglądaliście wczorajsze moje zmagania w dzisiejszym odcinku, w sumie we wczorajszym odcinku, to wiecie, że jak mi to poszło i nie poszło mi to najlepiej. Ale dzisiaj chyba w porównaniu do wczorajszego dnia jest o niebo lepiej. I myślę, że z każdym filmem będzie lepiej, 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 lepiej. Będziemy walczyć, będziemy troszkę grindować, będziemy chodzić, rozwalać te jedne i te same potwory milion razy. Ale jednak mam nadzieję, że będziemy mocno posuwać fabułę do przodu.
To chyba wszystko w tym filmie. Jeszcze może nie będę. Może stanę tak bardziej. O, nawet możemy tak sobie stanąć, tak żebyście mnie widzieli w tym strasznie ohydnym stroju. Myślałem, że będzie wyglądał lepiej. Niestety chyba potrzebuję na to troszeczkę więcej czasu, troszeczkę więcej energii, żeby to wszystko w jakiś sposób, jakby to powiedzieć, ulepszyć wizualnie, bo aktualnie wizualnie wyglądamy tragicznie i no nie chcę się tego oglądać. Dlatego chyba nawet jeżeli mam być szczery, wolę plecy lub czystą walkę, bo wtedy tej postaci tak mocno nie widać. Dobrze, mamy no pomału 30-minutowy odcinek. Jeszcze raz, wiecie co? Tak, bo ja się ciągle zapominam. Lajki, komentarze, subskrypcje. Do zobaczenia. Siema.